Dzisiaj zrobimy sobie wielki pojedynek niezdrowe jedzenie.
Versus zdrowe, ja tutaj reprezentuję warzywa, owoce, sałatę i tak dalej, a Sugar fast foody i jakiś syf.
A ja mam tutaj same słodycze, chipsy, pączki, taki typowy stół z kolacją od grubasa.
Czyli jakby nie patrzeć, dzisiaj jest pojedynek grubasa versus sportowca. <laughs>
Jak ja tu mam 4000 kalorii na tym stole.
To ja mam z 500 w całości.
<laughs> A i co, jak ja zabiję, to ty jesz, dobra. Ale ty się dzisiaj nie najesz, ci powiem, chyba będziesz musiał po odcinku dojeść pierwszy raz.
<laughs> Jeden powalony, ale kurde, mam zero.
To co, już mam jeść?
Wedle zasad wychodzi na to, że masz żreć, tak, dokładnie.
No dobra, i mi teraz go zabijesz.
Co? O! Dobiłem sobie jakiegoś knuta, najsik!
No i
Dobra, wróciła wasza ulubiona seria. Sugar będzie żarł i się wkurzał. Let's go.
gdzie on kampił, no? Na kamperzy najgorsi.
No i dobra.
No nie chce mi się już grać. Trzy rzeczy mam jeść.
<laughs> To Sugar 1500 kalorii na start. Dawaj, wpierdzielaj.
Zaczniemy sobie. No dobra, zaczynam od burgera.
Bum! No to jedz, jedz, bo masz do nadrobienia.
Jem.
No to 5 rzeczy proszę zjeść.
No jo.
Wpierdzielaj dalej, no nie ma co się zastanawiać. Nuggetsy to musisz zjeść 2-3 przynajmniej. Dobra, to jedz.
Fryty teraz walimy.
Ile ci się zmieści? Byłeś głodny, to jedz no.
No ja już się najadłem.
Myślałem, że piweczko znowu. Tego się spodziewałem po tobie.
No i co, ja nie chcę jeść batoników, już muszę zacząć deser.
Wsiadaj do auta.
To mam donata z żabki, niech stracę. Nie, ja już mam dość.
Zjadłeś 5 rzeczy czy nie?
No zjadłem.
To zaraz będziesz musiał zjeść szóstą. Aha, mój!
Nie!
Tylko sobie sam szkodzisz, że ich nie zabijasz.
Leżę! Zrij pierwszą rzecz!
Wow! Jedną rzecz mogę zjeść na spokojnie, Sugar.
Co ty masz przygotowane?
Niewidzialną sałatę na przykład. <laughs> Musicie ją sobie wyobrazić, bo na green screenie jej nie widać. <laughs>
Uwielbiam michaszki.
Czuję się jak jakiś królik najgorszy.
No już mi się ręce kleją!
Obij ich tylko i ich zabiję na spokojnie. Ja już idę.
Leży, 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 leży.
Kurde, nie zdążyłem.
No idź stąd.
A, mój!
No nie gram z tobą!
Nice!
Nie no, wszedł mu do boksa, unlucky.
No dobra, ja muszę grać jak debil, bo nie chcę, żeby on zabijał kogoś.
Dobra, ja mam żygi, czyli tak zwana owsianka, mój specjał. A patrzcie, jak apetycznie wygląda. <laughs> Ale dobre.
Kurde, wysypałem paluszki na podłogę.
Sugar to dzban.
Zazdro.
Kurde, ale prawda. O. A gościu, gościu!
Nie da się. Leży! Dobra, żryj. Teraz już zrobię ci takie kombo żarcia, że już nic nie zabijesz.
Połamię się zęby na tej marchewce. Dobra, lecę do czegoś innego. I rzodkiewki, kurde, ktoś strzela! Dobra, rzodkiewka do mordy i lecimy. Le! Niedobre to.
Jeden leży. Drugi leży! Żryj! Musisz jeść w tej chwili.
Elo, byczku! Ale ta rzodkiewka była obrzydliwa, nie wiem. Pobudziła mnie do działania.
Leży! Haha!
Dobył ham.
Proszę z McDonalda. Pyszny jest.
No jak ja mam to robić wszystko naraz? Hedzik! A, prawie dostałem!
Leży!
Dobra, ja uciekam do strefy. Walę to na łeb, ja muszę jeść. Fajne byłyby te orzechy, jakby dało się je kurwa otworzyć.
Nie przeklinaj, family friendly content.
Tak to wygląda, jakieś orzeszki. Kurde, sypią się. Ej, ale zajebiste, będę je jadł codziennie.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes,
Dostał.
Dobre!
zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje i decyzje.
O, a! Nie!
Zajebiście. To nie bajki, to nie Disney.
No nie!
Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
No dobra, mam 1 HP i nie mam maców! Jesteś oszustem, nie zjadłeś wszystkiego, ja zjadłem.
No dobra, no to nadrobię. Jabłuszko tak zwane. O, zdrowa mandarynka. Muszę wytrzeć ręce o pościel i lecimy.
Ja też wytrzymam pościel tylko z czekolady.
To będzie ktoś myślał, że się tam obsrałeś, człowieku. Lepiej tam nikogo nie zapraszaj. Może to skończyć się aferą, masz gościa.
Dwóch zabitych!
Ach, w zeszłej gierce ja super zacząłem, teraz ty. Nie pisz się do...
Skillowa go! <laughs> Dawaj, zjedz coś zdrowego.
A mogę coś zlutować, kurde? Ledwo co wylądowałem, bo musiałem lecieć i jeść.
No to bo lądujesz opóźniony.
Ty jesteś opóźniony, a ja tylko ląduję, no więc nie wyzywaj.
Ty, bo na Twitchu jest za to ban.
Obaj teraz streamujemy regularnie na Twitchu, więc wbijajcie! Codzienne streamy u mnie na Rafaellox Podłoga i u Sugara na Piotr Sugar Podłoga. Linki w opisie, zostawcie obserwację, bo dzisiaj pewnie stream.
Jest kształt banana, chyba że myślicie, że to dildos, ale dildosa się nie da zjeść. Więc zobaczmy, czy to banan, czy dildos.
Banan! <laughs> Bardzo dobry. Czekaj na mnie, czekaj na mnie!
Ja już zabijam!
Jak zabijasz? Ja właśnie rąbnąłem w drzewo.
A!
Odsiecz jedzie!
Mi dojazd robią.
Nie!
Leży!
Nie ma go, nie ma go tu.
12 seconds later.
Fajny snajper. Prawo, prawo. Podnieś, podnieś, podnieś.
Leży! Podnieś go czy nie? Podnieś tego bota?
Podnieś, ja muszę jeść, ale podnieś. To jest jakiś sok z, uwaga, aronii i podobno jest mega obrzydliwy. Nigdy go nie piłem, zobaczmy. Ale gówno, ale syf. Fuj, stara.
A!
Dwóch na górze!
No co to jest? Ze skara! To jest padowiec!
Wow, nie ma maców, Sugar, fajnie się z tobą grało. No i miał full kewa, no.
Kampią na jakimś dachu, tak grają ludzie.
Masz gościa na dachu, idę go skilofować.
A ja mam pompę.
Elo, mordo! Nie. 300 typów jest na miejscówce.
No bo ja chcę, żebyś się nażarł tych marchewek jak królik. Pomidora jeszcze masz.
No mam.
Tu grają jacyś kamperzy teraz.
Mało ma, mało ma. Dobra, współpraca, bo ja ich nie zabiję.
Leży! Leży drugi! No i tak się robi leszczy!
Leży trzeci, co tu się dzieje, no?
Nie! Śmiejżelki to śmiejżelki, zabawy cała moc. Ale kwaśne!
Piję wodę.
Ja mam tyle ciężkich rzeczy, a on ma wodę, no to...
<laughs>
Pierdzielę takie odcinki.
Yo, yo. Śmieszki, po nich uśmiech miej wielki. Zjada je
Box like a fish!
Są pyszne, mają różne kolorki.
Gdzie on? <laughs> Płakał w kącie!
No nie!
Płakał w kącie, poddał się.
Ja też się poddaję, widzowie, nie jem już więcej.
Żryj! Znowu będziesz żygał, Sugar, przykro mi.
Chipsy keczupowe.
A ja mam chipsy bananowe! Co to za syf? To są chipsy? Czuję się, jakbym jadł kamień, zaraz mi zęby połamie. Patrzcie. I mam tutaj kurczaczka z ryżem i papryką. Bardzo zdrowy, pożywny posiłek. Białeczko uzupełnione. Sugar, bo jest jeden problem. Mi została cebula, której nie chcę jeść.
Cebulę dawać, widzowie, robimy to. Dojeżdżam znowu. A! O, dostał.
No nie! Gdzie on ucieka?
Box like a fish. Cebulę dawaj.
Jest cebula, śmierdzi. Dobra. Ale gówno. <laughs> Zaraz się popłaczę znowu jeszcze od tego.
A to nie przy krojeniu?
Kroję zębami.
<laughs> Na początek się nie zapowiadał dobrze tego odcinka, ale teraz już jest trochę lepiej.
Bo co, bo cierpię?
<laughs> No nie mogę nie strzelić, gościu stoi za drzewem, się nie rusza. Dwa heady za wupy, tak się zabija ludzi.
No miałeś osłaniać! Ogóras!
Osłaniam.
Ogóras!
Leży kolejny, jestem mistrzem snajperki. Dostał!
Dobra, zagryzam ogórasa marchewką i dojeżdżamy. <laughs> Kurde! O nie.
No tu mnie dojeżdża.
Na biało, ale laser!
Na biało znowu.
Gdzie on leci? Gdzie on leci? Ja go dojadę.
I Radachita jest.
Lecę. Bęk! Nie ma uciekania.
No co ty, dwóch zjadłeś? <laughs> Znaczy.
<laughs> Co ty gadasz? Ci się już w tej głowie przegrzało coś naprawdę. I od kogo zginie? Od Rafaelloxa.
Ode mnie! Let's go!
Nie. Tak, tak, tak.
Jeden 150. Jeden leży. No nie, dobił mi 10 mu zadałeś na stówę.
Drugi leży.
Czy sosik się liczy?
Nie.
A jak zjem sam?
To tak. Serio?
<laughs> Ile sosu?
Dobra, orzeszki.
Nie, wybiłem sos.
Dobra, zjem jeszcze jednego tego zdrowego wafelka.
Leży na górce!
Co tu? Tu nie ma nikogo. Kto zabił?
Leży!
Ja zabiłem.
No nie.
<laughs> Jeden za mną.
Stówę dostał.
Jak coś to mów.
Noga ma 0. Leży.
Ja go zabiłem. Let's go! Ostatni!
Nie wierzę. Co on robi? Nie! Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Walić cię! Trzy rzeczy, trzy paluszki.
Co ty oszuście? Weź coś jeszcze, no. Zrobiłem 3 fragi teraz chyba.
No to zjem jeszcze nuggetsa.
Dobra, chipsy na koniec.
No.
Pamiętajcie, żeby wbijać na nasze Twitch TV, bo tam streamujemy regularnie, linki w opisie i kod zjednoczeni to jedyny prawilny kodzik w sklepie Fortnite. Elo!
Elo.